Cześć, witamy Was w pierwszym po zimowej przerwie magazynie StudioKlasa. Trochę pogoda nam pokrzyżowała szyki i odbyły się w ten weekend tylko cztery mecze klasy okręgowej, ale padło w nich sporo goli, więc będzie o czym mówić. Ja dzisiaj jestem w koszulce Constractu Lubawa, nie bez powodu, ponieważ gościem naszej rozmowy będzie Dawid Mederski, czyli trener Constractu, który jest liderem w swojej grupie klasy okręgowej. Zaczynamy oczywiście od pierwszej grupy klasy okręgowej i tutaj były dwa mecze. Czarni Olecko wygrali z Warmią Olsztyn, a Victoria Bartoszyce pokonała L K S Różnowo. I zwycięstwo Wiktorii było na tyle ważne, że przesunęło ją na górę ligowej tabeli i to Wiktoria teraz patrzy na wszystkich z góry. Wiadomo, ma jeden mecz więcej, no ale na pewno drużyna z Bartoszyc będzie chciała się na tym czubku tabeli jak najdłużej utrzymać. Tak naprawdę można powiedzieć, że spotkanie z Różnowem rozstrzygnęło się już w pierwszej połowie, ponieważ Wiktoria do przerwy prowadziła już cztery do zera, a ostatecznie wygrała spotkanie pięć jeden. I druga grupa. I tutaj mamy taką sytuację, że odbyły się tylko dwa mecze, ale padło w nich, uwaga, dwadzieścia jeden goli. To jest wynik wręcz niesamowity. Widzimy, że Unia Susz przegrała pięć do dziesięciu Znaki Olsztyn, a Czarni Rudzienice wygrali pięć jeden z Radomniakiem Radomno. No, wynik naprawdę niesamowity, zwłaszcza ten Unii Susz Znaki Olsztyn. I tu jak nam sprawdził nasz naczelny statystyk Artur Ignatowicz, to Naki Olsztyn w swojej historii gry w seniorskiej piłce nigdy nie strzeliły w jednym meczu dziesięć goli. Był to pierwszy raz, więc można powiedzieć, że historia dzieje się na naszych oczach. A pięć goli dla drużyny z Olsztyna strzelił Jakub Frontczak, więc tego dnia był naprawdę świetnie dysponowany. No, wyniki widzimy, że nasi klasowcy się chyba stęsknili za tymi naszymi rozgrywkami, bo tych goli strzelają bardzo dużo. Jeszcze oczywiście klasyfikacja strzelców i w pierwszej grupie dalej na czele Patryk Harasim, M K S Korsze osiemnaście goli, drugie miejsce piętnaście goli Paweł Romańczuk Orlęta Reszel i po jedenaście goli mają Adam Grabowski, Wilczek Wilkowo, Michał Dmochowski, Warmia Olsztyn i Marcin Łukaszewski, Błękitni Jurand Pasym. I w drugiej grupie, no tutaj wspomniany Jakub Frontczak jest na czele, Znaki Olsztyn ma dwadzieścia dwa gole strzelone, drugie miejsce dwadzieścia goli Krystian Staniec z Unii Susz, a na trzecim miejscu Marcin Karczewski, osiemnaście goli strzelonych, który reprezentuje Czarnych Rudzienice. Mamy także dla Was takie grafiki z transferami. Chcemy pokazać, w jaki sposób kluby z klasy okręgowej pokazywały nam swoje nowe nabytki w tej przerwie zimowej. Tu mamy Szymon Witkowski, który przeszedł do Kormorana Zwierzewo. Zobaczmy, fajna grafika pokazująca właśnie Szymona.
E, tutaj czas powrotów, Gabriel Sachajczuk ponownie w błękitnych pasy. Na pokładzie Constract Lubawa wita Remigiusza Gamańskiego, także fajne przedstawienie postaci. Radosław Gajewski dołączył do Delfina Rybno i przeszedł do niego z Motoru Lubawa. Także zimowy transfer. Bartosz Kruszewski dołączył do Iskry Narzym. Zobaczył, jak fajnie jest to zaprezentowane. Jest postać, jest zawodnik, jest do jakiego klubu trafił, ile lat, więc naprawdę fajna grafika. Tu mamy także transfer do Osy Biskupiec. Bartosz Dąbrowski dołączył do tego zespołu. No i taki transfer na pewno, który może niektórych zaskoczył, bo Piotr Żurański to doświadczony zawodnik już na boiskach nawet Forward czwartej ligi i przeszedł do Płomienia Turznica. Widzimy tu przywitanie z trenerem drużyny na takim fajnym tle, więc także bardzo fajnie to zostało pokazane. Transfer z ostatniej chwili, Sebastian Marciniak wraca do Susza. Jest to transfer definitywny z Osy Ząbrowo, w której barwach występował przez cztery lata, także naprawdę fajna grafika przedstawiająca ten transfer. Transfer Rafała Rańskiego do Węgorii Węgorzewo. Także widzimy, z jakiego klubu przyszedł, do jakiego przyszedł. Naprawdę szapoba. Wiktoria Bartoszyce, przyjście Łukasza Pawłowskiego i Kamila Lewandowskiego. I Damian Kozak, który trafił do Zatoki Braniewo. Możemy śmiało powiedzieć, że to przedstawienie zawodników było naprawdę fajne i to pokazujemy na razie tylko grafiki z klasy okręgowej, ale nie powstydziłyby się niektórych z nich na pewno kluby z wyższych klas rozrywkowych. A teraz przechodzimy już do multimediów z minionego weekendu. Na początek mamy radość Czarnych Olecko po wygranej nad Warmią Olsztyn. No bardzo ważne zwycięstwo drużyny z Olecka jeden do zera, więc na pewno cieszy i trzy punkty dopisane do ligowej tabeli. I także mamy grafikę z Olecka przygotowaną przez Waldemara Rukścia. I zobaczmy, <laughs> że na trybunach cieszą się bałwany, piłkarska wiosna w parku, mamy wygraną, Czarni wygrywają jeden do zera. To jakby fajne podsumowanie tego weekendu, no bo wiemy, że ta zimowa aura przeszkodziła w rozgrywaniu kilku spotkań. Radość Wiktorii Bartoszyce, która, jak już wspomniałem, została nowym liderem w swojej grupie klasy okręgowej, więc no na pewno radość zasłużona. No i Wiktoria będzie chciała się na fotelu lidera utrzymać jak najdłużej. Mecz Czarni Rudzienica Radomiak Radomno. I tu mamy bramki z tego meczu, które dla Czarnych strzelili Marcin Karczewski, który ustrzelił hat-tricka, Adrian Płoski i Tomasz Rakowski, a dla Radomiaka trafił Franciszek Pisarczyk. Ten materiał otrzymaliśmy od Karola Synowca, za to, za co mu dziękujemy. Widzimy, że te mecze wszystkie, które zostały rozegrane, to odbyły się na boisku ze sztuczną nawierzchnią. To spotkanie zostało akurat rozegrane w Iławie. No i tutaj Czarni tak naprawdę, można powiedzieć, nie pozostawili złudzeń, no i byli zespołem lepszym i pewnie to spotkanie wygrali, więc ta inauguracja, można powiedzieć, wiosny w cudzysłowie dla drużyny z Rudzienic była naprawdę bardzo udana i teraz nic tylko to kontynuować w następnych spotkaniach. To tyle, jeżeli chodzi o multimedia z klasy okręgowej i wyniki. Czas teraz na rozmowę z naszym gościem. Dzisiaj, jak już wspomniałem, gościem będzie Dawid Mederski, trener Constractu Lubawa. Cześć Dawid, powiedz mi, czy ty jako trener spodziewałeś się tego, że po tym awansie waszym do klasy okręgowej tak szybko znajdziecie się gdzieś tam na czele tej tabeli i no, będziecie przewodzić w tej lidze? Czy myślałeś, że może zawodnicy będą musieli się trochę jednak do tej okręgówki dłużej przystosowywać?
Wiesz co, witam serdecznie. W mojej ocenie to, to było tak, że, że gdzieś grając na poziomie tej A-klasy, rywalizując z tymi zespołami solidnymi, że tak powiem fizycznie, gdzieś te, ta nasza młodzież miała dużo problemów i gdzieś tam z tyłu głowy było to, że może jak się uda awansować, to troszeczkę, troszeczkę w tej lidze okręgowej ten poziom, że tak powiem, piłkarski będzie wyższy i troszeczkę łatwiej będzie nam się grało. Choć z drugiej strony też, też na pewno wiadomo, liga, liga wyżej, poziom wyższy, więc, więc tutaj przed sezonem, gdzie udało się zrobić ten awans, ciężko było powiedzieć, co nas czeka. Tak naprawdę nie wiedzieliśmy, nie robiliśmy sobie jakichś tam wie-, wielkich nadziei na to, na to że, że gdzieś tam będziemy może walczyć o jakieś czołowe lokaty, ale na pewno chcieliśmy gdzieś, gdzieś tym młodym zespołem w środku tabeli po tej pierwszej rundzie jesiennej się znaleźć. No pierwsze mecze pokazały już, że, że, że gramy dobrze, że ten poziom sportowy naprawdę w naszym wykonaniu jest na całkiem fajnym poziomie i, i chyba, jeżeli się nie mylę, do ósmej kolejki byliśmy, czy do dziewiątej nawet bez straty punktów, więc, więc z każdym meczem ta wiara w tych młodych chłopaków narastała w to, że, że gdzieś tam możemy tak naprawdę powalczyć o coś więcej niż środek tabeli i, i tak naprawdę runda jesienna zweryfikowała to, no, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i, i tak naprawdę musimy patrzeć teraz w przód, bo, bo długa runda wiosenna przed nami, więc, więc teraz skupiamy się tylko na najbliższym meczu już w sumie.
A powiedz, bo mówisz o młodym zespole, czy u was są tylko zawodnicy młodzieżowcy, czy też macie jakieś, że tak powiem, wzmocnienia od, od seniorów?
Znaczy się tak, po fuzji, której dokonaliśmy z drużyną lidera Złotowo, z tych chłopaków została trójka, która do tej pory gra z nami, z naszą młodzieżą. Są to bardziej doświadczeni zawodnicy, którzy mają już gdzieś tam około trzydziestu lat i, i na pewno oni, oni gdzieś tutaj prowadzą tą naszą młodzież, ale to tak naprawdę jest tylko kilku. Gdzieś teraz jeszcze przed, po awansie, przed, przed tą rundą jesienną udało się też sprowadzić jednego doświadczonego zawodnika z G K S-u Wikielec i tutaj myślę, że też zrobił, zrobił w naszej drużynie dużo zamieszania i tak naprawdę swoją jakością podnosi też poziom naszej młodzieży.
Mhm. A powiedz, no bo ta twoja młodzież to nie, nie gra tylko na trawie, ale też uczestniczycie w rozgrywkach halowych. Czy to łatwo jest połączyć, zwłaszcza gdzieś tam nawet w tym okresie przygotowawczym?
No nie jest to na pewno łatwe, ale na pewno też daje to nam dużo atutów, bo uważam, że tak jak wszystkie drużyny gdzieś tam idą zimą na jakiś okres na wolne, my praktycznie nie mamy takiej przerwy w ogóle, my trenujemy całym rokiem, więc często tam trenerzy mówią, wznowiliśmy przygotowania, my tych przygotowań tak naprawdę nie zawieszamy, my trenujemy cały czas i uważam, że to jest dobre. Wiadomo, gdzieś tam trening w hali wygląda zupełnie inaczej, ale, ale summa summarum ci zawodnicy są cały czas w treningu, są cały czas na obrotach i, i myślę, że to w przyszłości też gdzieś przynosi jakieś efekty, że nie odstawiamy tej piłki zupełnie, tylko cały czas jest przy nas.
No właśnie, bo mówimy o tym, że osiągnęliście fajny wynik, ale wynik wynikiem, ale czy waszym celem jest też, żeby tych zawodników przygotować do tego, żeby oni poszli gdzieś wyżej, do wyższych lig?
No tak, to jest celem głównym naszego klubu, bo chcemy, żeby ci naj, naszej szkółki, żeby ci nasi zawodnicy najzdolniejsi za moment gdzieś ruszyli w Polskę, a może i dalej, jeżeli tak się trafi. To jest dla nas najważniejsze, to żebyśmy mieli tutaj powiedzmy zespół gdzieś tam na poziomie okręgówki. To, to jest fajne, bo gdzieś mamy tych chłopaków ogrywać, bo szkolimy jednak bardzo dużo chłopców i, i chcemy, żeby gdzieś właśnie, gdy kończą ten szesnasty rok życia, mieli, mieli możliwość grania u nas, ale, ale tak jak mówię, ci najlepsi chcemy, żeby po prostu gdzieś tam zaczęli grać na wyższym poziomie i, i myślę, że tutaj ku temu idziemy w dobrą stronę.
No właśnie, bo już teraz kilku zawodników waszych wychowanków poszło to do trzeciej ligi, to do czwartej ligi, więc widać, że no ta praca przynosi efekty.
No tak, po awansie teoretycznie, gdzie, gdzie powinniśmy się wzmacniać, e, tak naprawdę dwóch zawodników e, poszło na wypożyczenia do, do jeden do Sokoła Ostróda, jeden do Wikielca, dwóch kolejnych podstawowych zawodników też poszło na transfer definitywny do Wikielca, więc my tak naprawdę straciliśmy czwórkę podstawowych zawodników, ale straciliśmy w cudzysłowie, bo tak naprawdę mam nadzieję, że w tych ligach oni się tam poogrywają i to są dalej, zwłaszcza ta dwójka, która jest na wypożyczeniu, to są nasi zawodnicy, być może po awansie ewentualnym, jeżeli by się udało, czy to w tym roku, czy w przyszłym taki zrobić, to ci zawodnicy wrócą i będą po prostu naszą siłą.
No właśnie, bo ty mówiłeś wcześniej, że takim celem było gdzieś tam w środku tabeli tej okręgówki, ale jesteście liderem, czyli to, czy to, to pewnie oznacza, że ten cel na tą rundę następną się trochę zmienił.
No na pewno apetyt rośnie w miarę jedzenia, to, to wiadomo, ale też nie stawiamy sobie tutaj celu tylko i wyłącznie tego, żeby awansować. Na pewno mając tylu zdolnych młodych zawodników, mając ambicje, będziemy do tego dążyli, ale nic się nie stanie, jeżeli w tym roku jeszcze to się nie uda, bo mamy kolejny rok, jak nie to jeszcze jeden, nie ma tutaj presji, że musimy już od przyszłej rundy być w czwartej lidze. Nie ma absolutnie takiego ciśnienia, wszystko robimy z głową, myślę, i, i małymi krokami po prostu idziemy do celu, a, a co, co, co będzie, to czas pokaże. Myślę, że tutaj jakość sportowa tych chłopców jest na tyle fajna, że jeżeli sobie wypracują awans, to na pewno, na pewno zagrają też w lidze wyżej.
A czy dla ciebie to było jakieś dodatkowe utrudnienie, że ten wasz pierwszy mecz został przełożony, czy to jednak dla was wyszło jakoś na dobre, bo jednak te rozgrywki futsalowe jeszcze też trwają?
No tak, tak jak kończyliśmy rundę jesienną, już w trakcie końcówki, tam chyba na kilka, na cztery ostatnie spotkania, gdzieś nałożyły nam się mecze tej naszej drugiej ligi futsalu, plus teraz wiadomo, to jeszcze trwa. Dla mnie, szczerze powiem, no to wygląda tak, że nawet chyba raczej na korzyść. My nie mieliśmy tak naprawdę jeszcze treningu na własnym boisku, bo, bo warunki są jakie są, nie trenowaliśmy ani razu, dopiero wyszliśmy z hali tak naprawdę z początkiem marca. E, oczywiście graliśmy jakieś sparingi gdzieś tam na sztucznych nawierzchniach, ale, ale żeby typowo przejść do treningu takiego, który miałby nas przygotować do rundy wiosennej, to potrzebujemy tego czasu, więc myślę, że tutaj z mojej strony to, to raczej na plus, że, że tym bardziej w takich warunkach, jakie były, żebyśmy nie zagrali tego pierwszego meczu, ani, aniż po prostu dać ten mecz gdzieś tam troszeczkę przypadkowi, bo wiadomo, że w tych warunkach chociaż chyba praktycznie nikt nie grał na naturalnym boisku, bo to jest kwestia tylko i wyłącznie raczej przypadku i, i du- dużo może się wydarzyć. My chcemy, tak jak pewnie większość drużyn, grać na normalnych warunkach, w normalnych, jeżeli mam przegrać, to, to na normalnych warunkach i, i myślę, że tak, dostaliśmy taki dodatkowy tydzień na to, żebyśmy tutaj się mogli gdzieś jeszcze, jeszcze bardziej zebrać, choć mamy też znowu jakieś swoje inne problemy, bo gdzieś tam Kilku zawodników jest na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Polski w futsalu i też nie mamy ich do dyspozycji przez najbliższe dwa tygodnie. No, są problemy, ale to są problemy, z którymi będziemy tutaj sobie radzić, bo takie problemy jak reprezentanci Polski to raczej takie pozytywne problemy, a nie, a nie negatywne.
Jasne, mając Ciebie jeszcze na linii, to muszę zahaczyć też o ten futsalowy Constract. Powiedz mi, czy w Lubawie jest taki apetyt, duży apetyt, żeby w tym sezonie Constract Lubawa sięgnął po Mistrzostwo Polski?
No, apetyt jest na pewno, apetyt jest od kilku lat i, i do tego cały klub dąży, żebyśmy gdzieś tutaj e, wygrali taką ligę, jaką jest Ekstraklasa w futsalu, bo, bo, bo jest duży nakład na to wszystko, jest dużo trenerów, dużo osób na tym pracuje i, i chcielibyśmy na pewno e, zrobić ta, to i wygrać taką ligę. Gdzieś tam później, wiadomo, są z tego jakieś e, kolejne e, fajne rzeczy, bo gdzieś tam jest możliwość zagrania w Lidze Mistrzów, coś nowego dla takiego małego miasteczka jak Lubawa i, i wszystko jest przed nami, jesteśmy na dobrej ścieżce. Myślę, że najbliższy mecz gdzieś tam niebawem z Rekordem Bielsko-Biała, później play-offy i wygra najlepszy. Zobaczymy.
No właśnie, bo warto też zaznaczyć, że no w Lubawie zainteresowanie tym futsalem no jest olbrzymie. Na, na niektórych meczach to pewnie ciężko nawet gdzieś tam już pod koniec tego dnia meczowego dostać bilety na spotkania.
No tak, jest to różnie, wiadomo, większe marki jak Rekord, Bielsko-Biała czy, czy Piast Gliwice przyciągają do hali nadmiar kibiców, że tak powiem. Pewnie teraz mecz, który mamy z Rekordem, to za chwilę już biletów w sprzedaży elektronicznej nie będzie w ogóle, a na miejscu ochrona powie, że niestety, ale, ale nie możemy wpuścić, bo zainteresowanie myślę, że na taki mecz jest dwa razy większe niż może pomieścić hala, więc musimy tutaj uważać i tego wszystkiego pilnować, ale, ale też jest dużo takich drużyn, które przyjeżdżają z niższych pozycji i, i wtedy jest troszeczkę mniej ludzi, ale faktycznie no, hala w Lubawie nie jest jakaś kolosalna, tam wchodzi trochę chyba ponad pięćset kibiców, więc, więc praktycznie na większości meczów ona jest wypełniona.
Okej, to ja dziękuję Ci za rozmowę, no i co Tobie i Twojemu zespołowi życzę awansu do Forbet czwartej ligi, no a Constractowi tego upragnionego Mistrzostwa Polski Ekstraklasy futsalu.
Dziękuję bardzo.
I to tyle, co mieliśmy przygotowane dla Was w dzisiejszym odcinku magazynu StudioKlasa. Wracamy po zimowej przerwie, tych meczów było mało, ale już teraz zachęcam Was, żebyście wysyłali mi jak najwięcej filmików z tych klasowych boisk. Mogą być bramki, niewykorzystane sytuacje, interwencje bramkarzy, bo otrzymujemy tych materiałów od stałych klubów, ale chcemy, żeby to grono się powiększało, żebyśmy mogli jak najwięcej tych bramek czy interwencji Wam pokazać w naszym magazynie, więc serdecznie zachęcam do wysyłania na mój adres mailowy rafal kropka herman małpa w m z p n kropka p l. No i do zobaczenia za tydzień.